Sponsorem programu był producent naturalnej wody mineralnej Rodowita z Roztocza.
Duże i małe. Szybkie i powolne. Zasiedlają najróżniejsze ekosystemy australijskiego kontynentu. Od niegościnnego południowo-zachodniego wybrzeża przez gorącą pustynię w środkowej części, po tropikalną puszczę na północy. Opowieści o dzikich zwierzętach. W piątek o dwudziestej drugiej w Polsat Doku. Są elitarną jednostką Gwardii Narodowej stojącą na straży bezpieczeństwa wewnętrznego Rosji.
Jesteśmy jak narzędzie chirurga. Uderzamy precyzyjnie.
Ich domena to przestępczość zorganizowana i terroryzm.
Policja, wszyscy na ziemię.
Niezłomni i perfekcyjni w każdym elemencie swojego rzemiosła.
Tak szturmuje się mieszkanie, w którym są zakładnicy.
Bułat, jednostka specjalna moskiewskiej policji. W sobotę o dwudziestej drugiej w Polsat Doku.
Na program zaprasza sponsor. Producent naturalnej wody mineralnej Rodowita z Roztocza.
Było to duże ryzyko dla mnie.
Policja, są żołnierze.
Tylko czekają, żebyś podszedł.